Zainteresowany.
To dobrze, bo wchodzimy tam.
Śpi.
No dobra, to chodźmy, tylko po cichu.
Nie, absolutnie nie obcinamy Mai włosów. Nie, ja się nie zgadzam. Maja uwielbia swoje włosy.
Plan już nie zadziałał, ale na szczęście jest plan B.
Dawno nie widziałem, jak Maja śpi. To taki...
Właśnie ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami, które się tutaj... Dziwny jesteś, no ale dobra, nie robisz żadnych głupich rzeczy na razie, czaisz?
Nigdy nie śpi.
Musisz wydawać z siebie dźwięki.
Dobrze, już przestaję oddychać.
To ty obudzisz ją. Obudzisz ją nie wolno.
To jest zażegnany. O, ona jest urocza.
Robić ty. Za to, że cię tu wziąłem, weź mi to na chwilę przytrzymaj.
Mhm, dobra.
To ci włosy.
Nie! Nie, nie, ja nic nie zrobiłem! Nie! Nie!
Zrobiłeś to, wiedziałem. Wszedł, ja wziąłem szybko tylko kamerę, wszedłem od razu ci włosy, widzisz?
On mnie wrabia! Ty jesteś norm... Ale to nie ja! On mnie